Aż 50% ludzi na świecie nie potrafi pływać. To są światowe statystyki. I jeśli to jesteś ty, to widzisz, nie jesteś sam. I prawda jest taka, że każdy, kto dziś pływa, kiedyś nie pływał i zaczynał od zera. Być może kiedyś próbowałeś się już nauczyć pływać, ale ci nie wyszło. Być może doświadczyłeś jakiegoś topienia i masz teraz traumę. Bez względu na to, co się wcześniej zadziało, są na to sposoby, żeby twoje pływanie ruszyło do przodu. Bardzo ważne przy tym jest to, żebyś zadbał o swój komfort, czyli woda po pas jest absolutnie wystarczającą głębokością i nie wypływaj na głęboką wodę, nie daj się namówić na głęboką wodę, jeśli nie masz na to odpowiednich umiejętności. Korzystaj z bardzo łatwych ćwiczeń, które dziś możesz wykonać samodzielnie, bo jeśli weźmiesz na siebie ćwiczenie, które jest za trudne, to one pogłębi twój lęk. To jest szczególnie ważne na początku nauki pływania. Przede wszystkim chodź regularnie na basen, żeby ugruntować to, co już potrafisz, ugruntować to, czego się uczysz. Lepiej chodzić na basen na pół godziny raz w tygodniu, niż na 2 godziny raz na miesiąc. Aczkolwiek czasem mamy taką sytuację, że tylko w ten sposób możemy chodzić na basen raz na miesiąc na 2 godziny. Lepsze to niż nic. Tak więc jeśli dziś nie potrafisz pływać, to wcale nie oznacza, że się nigdy nie nauczysz pływać. Swobodne pływanie naprawdę jest dla każdego i nigdy nie jest za późno, by nauczyć się pływać. Mój najstarszy pływak w dniu rozpoczęcia nauki pływania miał ponad 84 lata. Zaczynał od zera, od nauki jak wejść do wody, od nauki jak poruszać się w ogóle po dnie basenu, a moja najstarsza kursantka wirtualnej szkoły pływania programu online Swobodne Pływanie ma 70 lat. Tak więc słuchajcie, jeśli uczyłeś się pływać, a ci nie wyszło, to nie jest o tobie, lecz o ćwiczeniach i metodach, z jakich korzystałeś. Po więcej porad dla samodzielnie uczących się pływać, zaobserwuj mój profil.